Pomimo restrykcyjnej polityki monetarnej główne gospodarki nie tylko nie zaliczyły długo wieszczonej recesji, ale znacząco urosły i to przy spadającej inflacji. Indeks S&P 500 nie tylko kontynuował wzrosty, ale ma za sobą 2 lata z rocznymi zyskami przekraczającymi 20%. Gdy w takim środowisku czytam, że wysokie wyceny spółek nie mają istotnego znaczenia, bo na naszych oczach dokonuje się rewolucja, a stare inwestycyjne zasady przestają obowiązywać, zapinam mocniej pasy i szykuję się na turbulencję.
Houston, we have a problem.
W co inwestować w 2025 roku? Zapraszam Was bardzo serdecznie do przeglądu wniosków, jakie wyciągnąłem z lektury 230 stron raportów opracowanych przez 7 największych firm inwestycyjnych na świecie. To jest BlackRock, Vanguard, UBS, Fidelity, State Street, Morgan Stanley oraz JP Morgan. Zarządzają one prawie 1/4 globalnych akcji i obligacji, dlatego lubię wiedzieć, czego się spodziewają i co ważniejsze, jak rozumują. Pokażę Wam także wyniki oraz skład mojego portfela długoterminowego, a na zakończenie powiem, jak będę inwestować w 2025 roku. Zacznijmy jednak od oczekiwań analityków. Oho, robi się ciekawie. BlackRock pisze tak. Nie jesteśmy w cyklu koniunkturalnym. Historyczne trendy są trwale łamane przez mega siły transformujące gospodarki, takie jak rozwój AI. W naszej ocenie ten fundamentalnie inny krajobraz zmienia naturę inwestowania. Inwestorzy nie mogą polegać na ostatecznym powrocie do historycznych trendów. Gdy czytam takie zdanie, nie mam wątpliwości, że rok 2024 na tyle zaskoczył analityków, że wymyślają coraz bardziej enigmatyczne porady, jak inwestować. Jak widzicie w tej tabeli, jeśli ktoś nie przekombinował, to w 2024 roku trudno było stracić, bo to był kolejny dobry rok dla większości aktywów. Najmocniej błyszczały jednak dwie gwiazdy: akcje amerykańskie i złoto. Przyjrzyjmy się im nieco bliżej. Analizując zachowanie różnych klas aktywów, lubię patrzeć na nie w bardzo długiej perspektywie, by nie opierać się tylko na doświadczeniach mojego krótkiego życia. Na ekranie widzicie właśnie tabelę pokazującą raptem 10 przypadków, w których w ciągu 153 lat od 1871 roku amerykańska giełda rosła o ponad 20% 2 lata z rzędu. Jednak po takich wzrostach tylko trzykrotnie zaliczała potem spadek w kolejnym roku, a jeden raz wynik wynosił 0. W pozostałych przypadkach, na złość kontrarianom, kontynuowała wzrosty. Dlatego fakt, że rynek tak mocno urósł, sam sobie nie musi być jeszcze powodem do niepokoju. Niepokój wynika raczej z czegoś innego, z tego, że gdy spojrzymy na ceny akcji w zestawieniu z zyskami generowanymi przez spółki, no to widać, że akcje amerykańskie po prostu są drogie. Jednym z popularnych wskaźników odnoszących się do historycznej wyceny akcji jest tzw. Shiller P do E, zwany także CAPE, czyli Cyclically Adjusted Price to Earnings.
Porównuje on aktualną cenę akcji do średnich zysków z ostatnich 10 lat skorygowanych o inflację. I takie uśrednienie pomaga wyciąć szum wynikający z nadzwyczajnych zdarzeń. I kiedy nagrywam ten film, 14 stycznia, wskaźnik CAPE wynosi 37,04 i wyżej był tylko w okolicach szczytu bańki internetowej w latach 99-2000 oraz po gwałtownym odbiciu spółek technologicznych po covidowej panice. Dla pełnej jasności, ten wskaźnik absolutnie nie nadaje się do określania momentów wejścia i wyjścia z rynków i ma wiele wad, ale jest jednym z wielu, które mówią nam dzisiaj: hej inwestorze, bądź ostrożniejszy. Akcje amerykańskie są drogie. Na wskaźnikach takich jak forward P do E, czy price to book value, czy cena do sprzedaży, wyceny indeksu są również wysokie. Co to oznacza? Że w cenach jest już bardzo dużo pozytywnych informacji i optymistycznych oczekiwań, więc trudniej będzie o kolejne pozytywne zaskoczenia. No i co do tego analitycy są zgodni, giełda amerykańska jest bardzo droga. Ta drożyzna wynika jednak przede wszystkim z wyceny technologicznych gigantów. 6 największych spółek odpowiada już za niemal 30% kapitalizacji indeksu S&P 500 i one także odpowiadają za największą część zysków. Mamy więc do czynienia z największą od lat koncentracją. Mimo tego zdecydowana większość przeczytanych przeze mnie raportów wykazuje optymizm w stosunku do akcji amerykańskich i oczekuje, że indeks S&P 500 zakończy rok 2025 o jakieś 10% wyżej, czyli w okolicach 6,5 tysiąca, 6600 punktów, zaliczając po drodze oczywiście korekty spadkowe, bo wszyscy wskazują na to, że zmienność na rynku będzie większa niż w poprzednim roku. Tego przynajmniej oczekują. Tu od razu puszczam do Was oko i <laughs> przypominam, że 2 lata temu byli bardzo pesymistyczni co do perspektyw amerykańskiej giełdy, rok temu trochę pesymistyczni, a w tym roku wykazują optymizm. A co z drugą gwiazdą minionego sezonu, czyli ze złotem? Optymistyczne oczekiwania sprzed roku tutaj sprawdziły się akurat dobrze i złoto dało solidnie zarobić. Cena złotego kruszcu w dolarach podskoczyła o kolejne 25,62%, kończąc rok 2024 w okolicach 2610 dolarów za uncję. Przyczyną wzrostu miała być chęć większej dywersyfikacji portfeli przez inwestorów w obliczu rosnącej liczby konfliktów zbrojnych, a także duże zakupy banków centralnych, które zmniejszają stopniowo swoje rezerwy w dolarze amerykańskim właśnie na rzecz złota. Co ciekawe, do września 2024 roku największym kupującym wśród wszystkich banków centralnych na świecie był Narodowy Bank Polski. Jakie są zdaniem analityków perspektywy na 2025 rok?
UBS, State Street oraz JP Morgan spodziewają się kontynuacji wzrostu cen w okolicy 2900 do nawet 3100 dolarów za uncję. Dalsze zakupy banków centralnych, napięcia geopolityczne, spadające stopy procentowe w większości gospodarek, a także coraz wyższe deficyty finansów publicznych to czynniki, które mają złotu sprzyjać, choć tu niektórzy analitycy robią zastrzeżenie, że w pierwszej połowie roku może ono zaliczyć spadkową korektę. No to jeszcze rzućmy okiem na perspektywy dla obligacji i akcji rynków wschodzących. Rok 2024 miał być obligacyjnym Eldorado, czemu sprzyjać miała szybko spadająca inflacja oraz obniżki stóp procentowych przez banki centralne. I co? No dało się zarobić na obligacjach, ale to było znacznie poniżej rozdmuchanych oczekiwań. Inflacja spadała, ale wolniej. Stopy procentowe nie były obniżane tak intensywnie, jak oczekiwano, a po zwycięstwie Donalda Trumpa rentowności obligacji zaczęły ponownie rosnąć. Co na to nasi analitycy? Choć większość spodziewa się obniżek stóp procentowych, to nie wróżą, aby poszły za tym duże spadki rentowności, czyli wzrosty cen obligacji średnio- i długoterminowych. W obliczu spodziewanych dużych wydatków fiskalnych przez USA inwestorzy wymagać będą jednak wyższej premii za ryzyko. W efekcie entuzjazm dotyczący obligacji wyparował wśród analityków, a zostały ostrożne oczekiwania ze wskazaniem, że może bezpieczniej będzie trzymać się obligacji krótkoterminowych, które przynoszą sensowne stopy zwrotu i to praktycznie bez ryzyka stóp procentowych. A co z akcjami rynków wschodzących? Tu konsekwentnie panuje raczej pesymizm. Oczekiwane są niskie zyski, a wyceny, nie licząc Chin, wcale nie wyglądają już tak atrakcyjne. Na przykład Indie czy Tajwan są wprost wskazywane jako rynki drogie. Chiny ważą 27% w indeksie MSCI Emerging Market, a zeszłoroczne pakiety stymulacyjne chińskiego rządu w celu wzmocnienia gospodarki i rynków oceniane są jako niewystarczające. Co więcej, wielką niewiadomą pozostaje to, jak duże będą cła wprowadzone przez Donalda Trumpa na chińskie towary. Jeśli faktycznie sięgną one zapowiadanych 60%, to sytuacja chińskich eksporterów stanie się trudna. Jeżeli jednak cła będą istotnie niższe, a Chiny dołożą fiskalną bazukę, to ewentualnie wtedy akcje chińskie mogą przynieść inwestorom bardzo miłą niespodziankę. To już na koniec tego przeglądu rynków. Czy w czasie lektury natknąłem się na jakieś wyraźne okazje inwestycyjne wskazywane przez główne firmy? Powiem Wam, że zachowanie rynku w 2024 musiało naprawdę mocno zaskoczyć analityków, bo w tym roku byli bardzo powściągliwi w snuciu odważnych tez. Takie strasznie miałkie były te ich raporty. Wskazywali bardzo ogólnie na spółki związane z AI, ale raczej te, które będą uczestniczyły w szerokiej adaptacji tych rozwiązań i jeszcze nie są tak wysoko wyceniane. Zwracali uwagę na spółki z sektora infrastruktury, na miedź i metale przejściowe, na akcje z rejonu Azji, W jednym z raportów przewinęła się też Argentyna jako przykład większego od oczekiwań sukcesu odważnych reform przeprowadzonych przez Javiera Milei, a z podstawowych klas aktywów ciągle obiecująco wyglądać ma rynek japoński, choć nie wszyscy akurat podzielają tę tezę. I chyba najtrafniej ujął to Mark Hefele z UBS, pisząc tak. Dotychczasowa nieprzewidywalność obecnej dekady powinna przypominać nam o znaczeniu pokory i dywersyfikacji portfela. I moim zdaniem to jest najlepsze podsumowanie tych 7 raportów. A jak ja uważam, co wydarzy się w rynkach finansowych w 2025 roku? Powiem bardzo szczerze, zgodnie z prawdą i dokładnie tak jak przed rokiem.
I do not know.
I oczywiście analitycy, którzy tworzą te raporty, też tego nie wiedzą. Czytam te raporty nie po to, aby dowiedzieć się, w co inwestować, bo to wynika jasno z mojej strategii, ale takie lektury pomagają mi w lepszym zrozumieniu działania rynków i zależności między gospodarką a zachowaniem cen aktywów. Poza tym, jak wiecie, prowadzę także portfel ofensywny i od czasu do czasu w takich raportach znajduję ciekawy pomysł do głębszej analizy. Tylko bardzo ważne jest tutaj stwierdzenie do głębszej analizy, a nie do natychmiastowego zainwestowania. Co mam na myśli? Gdy na przykład kilku analityków pisze, że nie wiem, Korea jest obiecującym rynkiem, to szukam kolejnych analiz na ten temat ze szczególnym uwzględnieniem takich, które mają zdanie przeciwne. Ponieważ nasz mózg ma tendencję do wpadania w tak zwaną pułapkę potwierdzenia, czyli wyłapywania z otoczenia i z tego, co czytamy, takich informacji, które potwierdzają nasz pomysł inwestycyjny, dobrze jest zatrudnić adwokata diabła, który będzie podważał ten nasz pomysł i zmuszał nas do zweryfikowania poprawności myślenia. O pułapce potwierdzenia i wielu innych, w które można wpaść inwestując, przeczytacie oczywiście w Finansowej Fortecy, czyli w książce dla osób rozpoczynających swoją przygodę z inwestowaniem i chcących naprawdę zrozumieć, jak inwestować skutecznie i mieć święty spokój. Korzysta z niej już 123 tysiące osób, więc jeśli jeszcze nie znacie tej pozycji, zachęcam do lektury, bo dzięki temu po prostu wasze decyzje inwestycyjne będą zdecydowanie bardziej świadome. A my zobaczmy teraz, jak poradził sobie w 2024 roku opisany właśnie w Finansowej Fortecy portfel długoterminowy. Tylko pamiętajcie, że pokazuję prawdziwe pieniądze i instrumenty finansowe, ale robię to wyłącznie w celach edukacyjnych, abyście widzieli, jak to wygląda w praktyce, po uwzględnieniu wszystkich kosztów, wszystkich podatków, moich błędów itd. Wy musicie opracować własną strategię, dlatego pod żadnym pozorem mnie nie naśladujcie.
To jedziemy. Część rynkowa mojego emeryckiego portfela składa się obecnie w 35% z ETF-ów akcyjnych na rynki rozwinięte i wschodzące, w 15% ze złota inwestycyjnego oraz w 50% z obligacji indeksowanych inflacją. Ponieważ w całym 2024 roku mieliśmy do czynienia z umocnieniem dolara o 4,22%, to miało to dodatkowy pozytywny wpływ na wyniki portfela wyrażone w złotówkach. Więc po przeliczeniu wszystkiego na złotówki w całym 2024 roku akcje rynków rozwiniętych zarobiły 23,68%, akcje rynków wschodzących dołożyły 11,61%, złoto przyniosło aż 30,92% zysku, a mój portfel obligacji indeksowanych inflacją wypracował 7,71% zysku. Przełożyło się to w całym roku na stopę zwrotu z części rynkowej mojego portfela w wysokości 16,09%, co przy tak konserwatywnym portfelu jest wynikiem bardzo wysokim i pewnie będzie trudne to do powtórzenia w kolejnych latach. Przejdźmy teraz do omówienia schodów do finansowej wolności, jak nazywam ten wykres. Do śledzenia, analizowania wszystkich inwestycji korzystam z aplikacji MyFund. Pod filmem znajdziecie link afiliacyjny pozwalający na jej przetestowanie za darmo przez 2 miesiące, co zdecydowanie Wam polecam, bo to oszczędza mnóstwo czasu i pozwala naprawdę na bieżąco widzieć, co się w tym naszym portfelu dzieje. Na tym wykresie niebieska linia pokazuje cokwartalne dopłaty do portfela, a zielona jego wartość rynkową. I jak widzicie, startowałem z kwotą 710 948 zł, a na koniec 2024 roku wartość to jest już 1 663 291 zł, z czego 544 659 zł to są skumulowane kwartalne dopłaty, a 407 684 zł to jest kwotowy zysk wypracowany od momentu, w którym zaczynałem prezentować portfel w ramach cyklu Finansowa Forteca w praktyce, czyli to jest od września 2020 roku. W ujęciu procentowym portfel wypracował w tym czasie stopę zwrotu na poziomie 40,28%, przy czym jak widzicie jest on skonstruowany tak, aby mógł spokojnie spać nawet wtedy, gdy na rynkach trwa panika. Pomimo wybuchu wojny w Ukrainie, fatalnego dla rynków roku 2022, upadku kilku banków w USA, maksymalne obsunięcie kapitału w całym tym okresie wyniosło zaledwie minus 5,72%. Pięknie poszło nam w tym roku podgonienie inflacji. Zaczęła ona uciekać portfelowi w marcu 2022 i jeszcze w połowie 2023 dystans do inflacji wynosił aż 19,6 punktu procentowego, ale teraz to już tylko 1,11 punktu procentowego, więc jestem zupełnie spokojny o to, że nawet jeśli w 2025 zaliczymy straty, to w dłuższym terminie inflacja i tak zostanie daleko w tyle za portfelem. Tym bardziej, że jak doskonale wiecie, drugą połowę moich emerytalnych oszczędności stanowią dwa mieszkania na wynajem. Raz na 3 lata aktualizuję ich wartość, no i dokonałem wyceny również we wrześniu 2024.
Po uwzględnieniu całego portfela długoterminowego opisanego w finansowej fortecy, czyli zarówno tej części rynkowej, jak i nieruchomości, od 17 września 2020, czyli od pierwszego dnia publikacji cyklu Finansowa Forteca w praktyce, łączna stopa zwrotu wyniosła 77,9% i to daje nam aż 36,51 punkta procentowego ponad inflację. Dla pełnej jasności wycena nieruchomości była wykonana konserwatywnie, szczegóły znajdziecie w filmie z omówieniem wyników za trzeci kwartał 2024. Kolejna odbędzie się, i to już mogę zapowiedzieć, w trzecim kwartale 2027 roku. Jestem bardzo ciekawy, jak zachowają się ceny nieruchomości do tego czasu. A zatem na koniec 2024 roku część rynkowa to 1 663 000, wartość netto nieruchomości po odjęciu 327 tysięcy złotych kredytu i z uwzględnieniem odłożonego z przychodu z najmu funduszu remontowego, którego kwota to już 61 tysięcy złotych, mamy 2 216 000 złotych wartości nieruchomości netto i to daje nam łączną wartość oszczędności emerytalnych w kwocie 3 879 000 złotych. A jak po lekturze tych wszystkich analiz będę inwestować w 2025 roku? Oczywiście, zgodnie z moją strategią. W portfelu długoterminowym zakończę ograniczanie wagi rynków wschodzących po 2,5 punktu procentowego kwartalnie. To rozpocząłem w październiku 2022, żeby zbliżyć się wagą do indeksu MSCI All Country World Index. Po styczniowych transakcjach, których dokonam po tym filmie, ich waga spadnie do 5% portfela, a 30% portfela będą stanowić akcje rynków rozwiniętych. Jak znam życie, to pewnie te rynki wschodzące w końcu wystrzelą w górę, ale tego typu zakłady postanowiłem robić już tylko w portfelu ofensywnym. No i tam na przykład mam niewielką ekspozycję na akcje chińskie i koreańskie. Jeśli na rynki akcji w tym roku, na tych rynkach wystąpi wreszcie jakaś solidna korekta, taka 15-20%, to zmniejszę prawdopodobnie udział złota o 5 punktów procentowych i kupię za to akcje, tak żeby ich łączna wartość wzrosła do 40% portfela. A zatem spokojnie, konsekwentnie trzymam się strategii, co jak widzicie przy bardzo ograniczonym ryzyku i w pełni spokojnym śnie przynosi całkiem solidne wyniki. I na koniec jeszcze mała ciekawostka. Maciek pokazał mi dziś wyniki głosowania 3378 użytkowników portalu stuk.pl z odpowiedzią na pytanie, jak oceniasz rok 2024 pod kątem własnych inwestycji na rynkach finansowych? Tylko 36% respondentów odpowiedziało dobrze lub bardzo dobrze, a przecież, jak mówiłem na samym początku, to był kolejny świetny rok dla większości aktywów finansowych.
Myślę, że problem może wynikać właśnie z prób przewidywania tego, co może się stać na rynku w krótkim terminie na podstawie lektury jakichś doniesień medialnych. Ja proponuję Wam podejście spokojniejsze, skuteczniejsze, długoterminowe, opisane w finansowej fortecy. I to podejście jest też bardzo efektywne czasowo, bo nie trzeba śledzić rynków, nie trzeba przewidywać przyszłości. Wystarczy pozwolić działać czasowi na naszą korzyść. Rynek spada? Dobrze, pozwoli nam to dokupić tańszych aktywów. Rynek rośnie? Też dobrze, rośnie wartość naszego portfela. Inwestowanie to nic innego jak zamienianie tracącego na inflacji papierowego pieniądza na kolekcję aktywów. Jeśli będziecie robić to konsekwentnie, rozumiejąc, jak to działa, zaoszczędzicie mnóstwo energii i czasu, pomnażając przy okazji swój kapitał przez liczbę znacznie większą od 1. I tego życzę Wam z całego serca w tym nowym 2025 roku. Na blogu czekają na Was linki do wszystkich raportów i oczywiście wyniki małego portfela, na które przepraszam, ale w dzisiejszym filmie zabrakło miejsca. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!